Głównie złość i co można powiedzieć, no przyjechaliśmy tu po 3 punkty, realizowaliśmy swoje założenia i wszystko się układało po naszej myśli. Graliśmy z przewagą jednego zawodnika, strzeliliśmy bramkę, no i dajemy sobie strzelić w końcówce meczu, ręce opadają. Znaczy nie wiem, czy Widzew, czy my byliśmy słabi w ataku, czy Widzew mocno w obronie. Stworzyliśmy dużo sytuacji, dużo strzałów. Myślę, że szkoda, że nie poprawiliśmy na 2-0, bo teraz byśmy nie rozmawiali o tym, by wszyscy byliby zadowoleni. No. Mieliśmy ten mecz wygrać, no cóż. Patrząc na przykład Widzewa, to chyba dodałem to skrzydeł, bo dopóki graliśmy 11 na 11, to mieliśmy przewagę. Potem no niezrozumiałe to jest, że tracimy bramkę w takich okolicznościach. No, co można powiedzieć? Trzeba podnieść się po tym wyniku i walczyć dalej, bo nic nam nie pozostaje. Punkt zawsze, zawsze jest punktem, także no. Tylko że patrząc na okoliczności tego meczu, to musieliśmy ten mecz wygrać. Teraz nie myślimy o meczu z Lechem, bo będziemy myśleć pewnie od jutra, a na razie jeszcze w głowie siedzi ten mecz, także musimy się z tym przespać wszyscy chyba i wziąć się do roboty.